Cześć, jestem Szada. Opowiem Ci dzisiaj o tym, dlaczego warto przygotować swój budżet ślubny, zanim zajmiesz się za całą organizację wesela. W tym pierwszym etapie, gdzie z narzeczonym zastanawiać się będziecie nad tym, jak wiele osób chcecie zaprosić, to jest bardzo przydatne, kiedy określicie sobie swój budżet ślubny. Wiadomo, największą częścią tych kosztów jest sala weselna, jednak też warto patrzeć na to, czy będziecie chcieli mieć zespół, D J-a, fotografa, wideo, ponieważ dzięki temu procentowo możesz sobie rozłożyć pieniądze, które chcecie przeznaczyć na wesele. To, jak duże będzie wesele, bardzo zależy od waszego budżetu, który macie. Będziecie mogli też manewrować tym, jaką część tych pieniędzy będziecie przeznaczać na różne cele. Jak duży budżet chcesz przeznaczyć na swoje wesele, to jest pytanie tylko i wyłącznie do Ciebie. Bo można zrobić wesele i za mniej niż dziesięć tysięcy, można też zrobić imprezę za kilkaset tysięcy. Teraz pytanie, co jest dla Was ważne i jak dużo pieniędzy na to macie i chcecie przeznaczyć. Zdarza się tak, że rodzice chcą Was wesprzeć w organizacji wesela. Zapytajcie ich o dokładną kwotę, którą chcą przeznaczyć na Waszą uroczystość. Dzięki temu będziecie mogli konkretnie określić, czy na wesele macie dziesięć tysięcy, trzydzieści czy może więcej. Warto określić sobie trzy podstawowe rzeczy, dzięki którym będziecie wiedzieli, jak dużo pieniążków zostało Wam na tak zwane pierdółki. Ustalenie dokładnego budżetu na samo wesele, czyli sala, ilość gości, przejazd gości, co też jest bardzo ważne, jaka jest cena za jeden talerzyk, jakie będziecie mieli atrakcje na tym weselu. Jeśli ustalicie, jaką część tego budżetu podzielicie na wesele, kolejną z części jest ślub. Wiadomo, w kościele również są opłaty, są związane one z dekoracją kościoła, z opłatą dla księdza, z opłatą dla muzyków, którzy będą grali w trakcie ceremonii. I są to rzeczy, które również warto zapisać sobie osobno, żeby wiedzieć, czy do tego budżetu dobijacie na maksa, czy na przykład zostaje Wam jakaś wolna kwota. Dobrze na takiej liście wypisać sobie wszystkie rzeczy, które będziecie kupować. Zacznij od skarpetek, skończ na sukni ślubnej, po to, żeby w jednym miejscu zebrać wszystkie rzeczy. Dzięki temu też przygotujesz sobie listę zakupów i będziesz mogła pamiętać o tym, co jeszcze musisz dokupić. W pierwszym momencie pewnie przychodzi Ci na myśl suknia ślubna. Jednak poza suknią ślubną jest wiele dodatków, między innymi bielizna, rajstopy. Są to takie małe szczegóły, jednak również kosztują. Warto to zawrzeć w budżecie ślubnym, żeby nie przesadzić z kwotą, którą wydacie na cały Wasz strój. Pamiętaj też, żeby wypisać dokładnie elementy stroju pana młodego. Wiadomo, że wesele w większości przypadków jest na głowie pani młodej. Dlatego też zadbaj o swojego mężczyznę. On zadbał o to, żebyś miała pierścionek i kocha cię na pewno nad życie. Na naszą niekorzyść, niestety, dla nich to wystarczy. Często panie młode denerwują się, że nie mają wsparcia od swojego narzeczonego, ale o tym też nakręcę osobny filmik.
Pamiętaj, w tej części wesela liczą się nie tylko ceny talerzyków, ale są to też dekoracje, winietki, zaproszenia. Możesz wrzucić w ten budżet właśnie weselny, ponieważ to będzie największa część tego, co wydacie z waszego całego budżetu ślubnego. Nie zapomnij o takich rzeczach jak przejazd gości. Jednak zapłacenie kierowcom bądź wynajem autokaru również wiąże się z wydatkami. Jeśli nie wiesz, ile kosztować będzie dana usługa, załóż widełki cenowe. Możesz to też robić procentowo w stosunku do budżetu całej działki. Nie zapomnij też o alkoholu. Nawet jeśli sala gwarantuje Ci alkohol w cenie, wódka, którą będziecie mieli ze sobą w drodze z domu do sali, na tak zwane bramy bądź danie osobom, które będą pod kościołem chcieli życzyć Wam wszystkiego najlepszego, również jest Waszym kosztem. Za niektóre usługi będziesz płaciła już wcześniej. Jednak fajnie zebrać wszystkie finanse w jedno miejsce, żebyście mogli sobie podsumować, czy ślub Wam się zwrócił, czy nie. Rzadko jest tak, że wesele zwróci Ci się w stu procentach. Jednak dzięki temu, że będziesz miała założony budżet już na początku, z prezentu, które dostaniesz od gości, będziecie mogli sobie podsumować, czy Wam się to opłacało. Nastawianie się jednak na to, że cały koszt, który poniesiecie w związku z Waszym weselem, zwróci się, jest bezcelowe, ponieważ chodzi przede wszystkim o to, żeby świętować Waszą miłość. Na mojej stronie w w w kropka szada fotografia kropka p l, jeśli skontaktujesz się ze mną przez formularz, prześlę Ci taki przykładowy budżet, gdzie będziesz mogła sobie odhaczać, które rzeczy masz wpisane oraz też trzymać Wasze pieniążki pod kontrolą. Nie pozwól na taką sytuację, gdzie zgubisz umowę. Jednak jest to podstawa do tego, żeby usługa, za którą płacisz, była wykonana na najwyższym poziomie. Dlatego warto jest trzymać to w jednym miejscu. Wszystkie rzeczy związane z weselem warto dać do jednego segregatora. Będą tam inspiracje, zaproszenia, a po całej uroczystości będzie to fajna pamiątka, która pomoże Ci przypomnieć sobie, jak to było na początku. Pamiętaj jednak o tym, że na niektórych rzeczach nie warto oszczędzać. Dzięki temu, że wszystko w budżecie będziecie mieli opisane, może się okazać, że na przykład samochód, za który będziecie płacili tysiąc pięćset złotych, będzie można zamienić na taki, który kosztuje mniej, a tą zaoszczędzoną kwotę przerzucić na przykład na rzecz fotografa. Zdarzają się też sytuacje, że usługa, z której chcesz skorzystać, kosztuje bardzo dużo pieniędzy. Normalnie nie mogłabyś sobie na to pozwolić, ponieważ cztery tysiące za fotografa, pięć tysięcy za zespół to są pieniądze, które na pierwszy rzut oka wydają się bardzo dużą kwotą. Dzięki temu, że w budżecie będziesz miała określone, ile pieniędzy możesz jeszcze na to wydać, będziesz mogła też ustalać, na jakim poziomie usługi chcesz zamówić.
Dzięki temu nie będziesz musiała rezygnować z usług, na których Ci najbardziej zależy. Pamiętaj o tym, że wesele to bardzo ważne wydarzenie w życiu. Dlatego moim zdaniem nie warto oszczędzać na pamiątkach. Skup się na tym, żeby mieć bardzo dobrego fotografa, bardzo dobrą obsługę wideo, ponieważ jedzenie tak naprawdę to jest coś, o czym goście za kilka lat już nie będą pamiętać. Dobry zespół to jest wspomnienie na bardzo długi czas. Dlatego moim zdaniem czasami nawet lepiej jest zamówić jedno ciepłe danie mniej, a tą kwotę również przeznaczyć na to, żeby te rzeczy, które zostaną w pamięci na dłużej, mogły być dużo lepszej jakości. Postaraj się też nie oszczędzać na obrączkach. Wiem, że sieciówki bardzo kuszą różnymi promocjami, jednak też chodzi informacja, nie jestem złotnikiem, więc ciężko mi powiedzieć, czy jest ona prawdziwa. Jednak jest informacja i też to widzę po moich parach młodych, że jednak sieciówki te złoto mają trochę niższej jakości. Ważne jest to, żeby tym pierścionkiem, obrączką można się było cieszyć przez długie lata. Nie pozwól na to, żeby z powodu oszczędności była to biżuteria, która będzie się odginać bądź rysować. Kiedy będziecie oglądać katalog obrączek, zwróćcie uwagę na próbę, weźcie tą największą, ponieważ to jest naprawdę biżuteria, która będzie z Wami przez całe życie. Dobrze planować budżet ślubny od tych największych wydatków, czyli sala weselna, zespół, fotograf i osoby, które będą zajmowały się obsługą. Dzięki temu będziesz wiedziała, ile zostało Wam na drobnostki. Jeśli ustalicie sobie te trzy elementy, będzie Wam dużo łatwiej zarządzać pieniędzmi, które będziecie chcieli wydać na Wasze wesele. Przykładowy budżet ślubny postaram się przesłać Tobie na maila. Wypełnij formularz na mojej stronie w w w kropka szada fotografia kropka p l, a odeślę Ci checklistę, gdzie będziesz mogła zobaczyć pozycje, które warto w takim budżecie ślubnym ująć. Pamiętaj o tym, żeby pomyśleć, co jest dla Ciebie najważniejsze. Na tym nie oszczędzaj. Jeśli będzie dla Ciebie bardzo ważny Twój wygląd, wybierz najlepszą wizażystkę, jaką możesz spotkać. Pamiętaj o tym, żeby chodzić na próbne usługi. Jeśli wybierzesz poleconą fryzjerkę, idź do niej wcześniej, niech ułoży Ci fryzurę, na przykład na wieczór panieński. Niech makijażystka przygotuje Cię na kolację rocznicową z narzeczonym. Dzięki temu będziesz wiedziała, jak ona pracuje, ile czasu potrzebuje na wykonanie tej usługi oraz jak trwały będzie to efekt. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że porady, które Tobie przedstawiłam, będą dla Ciebie przydatne. Udostępnij ten filmik dla swoich znajomych. Mam nadzieję, że ta dawka wiedzy pomoże Ci w tym takim pierwszym kroku do rozpoczęcia planowania wesela. Na tym kanale znajdziesz też inne porady. Postaram się je wrzucać raz w tygodniu, dlatego subskrybuj ten kanał, żeby dostawać powiadomienia.